Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do Cerulean City. Na północ od tego miasta mieliśmy ostry trening Pokemonów. Złapaliśmy Jigglypuffa, którego no, nie udało mi się w żaden sposób, że tak powiem, podtrenować tych moich Pokemonów, bo też nie mam za bardzo na to czasu. Jeszcze troszeczkę mam na to czas, żeby jeszcze w miarę tutaj nagrać dla was jakieś odcinki, bo chcę właśnie naprzód, bo mnie niestety przypominam, że mnie nie ma na miejscu. Ten odcinek może będziecie mieli około środy, czwartku, nie wiem, jak to tam wyjdzie. Czy może we wtorek, nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie jakoś w tygodniu oglądacie ten odcinek. Ja jestem już dawno w delegacji koło Kielc. Także no niestety tak to już wychodzi. Ja na wstępie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie. A tymczasem przechodzimy już do Team Recapu. Na pierwszym miejscu mojej drużynie jest Viserion na poziomie 17 z abilitką Swift Swim, chyży pływak i z atakami Splash i Tackle. Kolejnym Pokemonem jest Żmija na poziomie 22 z abilitką Shed Skin i z atakami Wrap, Lick, Bite i Poison Tail. Kolejnym Pokemonem jest Drago na poziomie 20 z abilitką Blaze i z atakami Scratch, Growl, Ember i Metal Claw. I ostatnim Pokemonem jest Puccini na poziomie 8 z abilitką Słodki Urok. Nie wiem, jak to się tam tłumaczy. I z atakami Sing i Defense Curl. Tak się przedstawia drużyna. Nie będę nic zmieniał, nie będę nic trenował. Próbujemy, zobaczymy, co będzie. Pierwszy przeciwnik Dratini, o matko kochany. No to zmiana na żmiję. Twister, a zobaczymy Poison Tail. Wystarczy, pięknie, pięknie. Corphish, no to tu zmieniamy na Viseriona z powrotem. Myślę, że tutaj w tej sali o, trafił się wodny. Żmija będzie odgrywała najlepszą i największą rolę decydującą. Viserion 18 poziom, super. Jeszcze spróbujemy pokonać tą jedną przeciwniczkę. Jeden Pokémon Poliwag, no jednak wodny. Jednak Pokémon wodny Hypnosis, ale mamy Shed Skin, więc to jest naprawdę bardzo dobra abilitka. Dzięki której no jednak ten status nie utrzymuje się u żmii i możemy sobie na spokojnie walczyć bez problemu. Bardzo dobry Pokémon jest z tego mojego Sevipera. Oby się sprawdzał. Dobrze, witaj, jesteś tutaj nowy? Tylko trenerzy mający pewną taktykę mogą stać się mistrzami. Jakie jest twoje podejście do łapania i treningu Pokemonów? Moja taktyka to ostry atak Pokemonami typu wodnego. Walka o odznakę Dimitri versus Misty. Dwa Pokemony Lilip, no proszę.
Czyli taki Stefan nasz. Poison Tail. Okej. Lilip zatruty. Pięknie. Udało się. Viserion, Żmija dała sobie Lapras. Ojeny. No z tym Pokemonem na pewno nie będzie lekko. Dobrze, Żmija. Confuse Ray. Najgorzej. Body Slam. Błagam cię. Dobrze. Nie. Jeszcze paraliż. Dobra, musimy się zmienić. Musimy zmienić na Drago. Dobra, co by tu użyć? Metal Claw. To będzie super efektywne, nie. Jeszcze Super Potion. Najgorzej co może być w tym momencie. Atak wzrósł. Bardzo dobrze. Ale nie siebie! Błagam cię, Drago. No nie. Najgorzej co może być w tym momencie. Błagam cię, Drago. No i muszę zmienić w tym momencie, tylko nie wiem na kogo. Poświęcić Pucciniego? Viserion. Liczę na ciebie. Co wam powiem, to wam powiem. Ale wam powiem. To była straszna walka. W porządku. Weź te Cascade Badge na dowód twojego zwycięstwa. Nie, to tak nie miało być, absolutnie. A już byłem tak blisko TM03. To nie jest Water Pulse, wątpię, żeby to był Water Pulse. TM03 to jest Leer. Nie, po prostu nie wierzę. A tak byliśmy blisko, żeby mieć już Gyaradosa. Mogłem poświecić Pucciniego. O, dobrze, Viserion. Byłeś świetnym Pokemonem. Miałeś być świetnym Pokemonem. No ale niestety coś nam nie wyszło. O, no i teraz znowu poszukiwanie wodnego Pokemona. Dobrze, możemy sobie już tutaj przechodzić dalej. Zespół R wyraźnie stara się wkopać się w kłopoty. Problem z tłumaczeniem. Jakiś TM-ik, coś tam, coś tam. Hej, spadaj, to nie twoje podwórko. Co? Ja? Jestem niewinnym gapiem. Co, że mi nie wierzysz? No dobrze, zawalczmy z nim. Shellder. Poison Tail. Ale szczerze wam powiem, wolałem stracić Viseriona, niż jakbym miał stracić Żmiję czy Drago. Ta świadomość była dla mnie najgorsza.
Gdybym miał stracić jednego z tych dwóch Pokemonów, bo to naprawdę. Dobra, oddam TM, które ukradłem. TM28, no to raczej jest Dig. Nie, Sonic Boom. Jest wszystko pomieszane. Tu raczej nie możemy przejść, bo tu potrzebujemy Cut. Tu nic nie ma. Więc możemy sobie śmiało już iść na drogę numer 5. Tak, i tu będziemy mieli łapanie Pokemona. No to łapmy w takim razie. Oby nam się udało. Trzymajcie kciuki. No niestety. Chansey pokonam. Za Chansey będzie sporo expa. Ale Chansey złapać nie możemy. Jest to Pokemon, którego już mieliśmy. Chansey złapałem w Hoenn, więc no niestety. Dobra, idziemy dalej. Co? Czy masz Combaskena? Za Tyranitara! No, ani Tyranitara bym nie mógł mieć, a gdybym miał nawet Combaskena, to bym się nie wymienił. <laughs> Także no, tak już musi być. Lubię. La. Droga numer 6. Tutaj będziemy mogli sobie złapać kolejnego Pokemona. Oby nam się udało. I będzie nim Azumarill, którego złapać też nie możemy, bo Azumarilla to my mieliśmy, Merilla mieliśmy chyba na pewno w Unowie. Jak nie Azumarilla, nawet Azumarilla mieliśmy, więc no niestety. Idziemy do Vermilion w takim razie. Ralts, no to bajcik zdecydowanie. W ogóle muszę sobie zmienić właśnie na Jigglypuffa, niech sobie expi. No powiem wam, że to nie będzie wszystko takie proste, jak się myślało. Magikarp, no to Puccini. Puccini musi sobie tutaj expić jak najwięcej. Potrzebuje expa. Chociaż mało tego expa było za te Pokemony akurat. Tu mamy dwuwalkę chyba. Nie, pojedynczą. Wishmur, no proszę. No to Drago. W takim razie Drago. I Ember, dziękuję. Puccini 9, uczy się Pounda. Pikachu. Pika, Pika. No to skoro Pikachu, no to zmieniamy na żmiję. Bite wystarczy? Wystarczył. Ok, żmija 24. Z tobą też mogę zawalczyć? Mogę. Dobra, Swablu. No to już jest taki troszeczkę poważniejszy przeciwnik. Metal Claw, no to nie jest efektywne. A Scratch, no trochę lepiej. I Ember na dobitkę, no jedynie tak. Puccini 10. Bardzo dobrze, niech expi. Puccini, bo musi tu niestety się wykazać. Growlithe.
No to żmija. No jeny. Poparzenie. Ale Shed Skin by mógł się tutaj... Tak, zmiana skóry, pięknie. Udało się jakoś. Żmiję trzeba teraz podleczyć. Super Potion dla żmii. I lecimy dalej. Tu nie ma żadnych przedmiotów, więc możemy sobie na spokojnie tutaj przejść. Nidoran na 16 poziomie. Myślę, że Drago sobie poradzi. Prawie. Dobra. I Meryl. Przydałby mi się wodny Pokemon. Jakikolwiek wodny Pokemon. No ale no niestety. Pech chce, że musiałem się rozstać z moim jedynym wodnym Pokemonem, który no i tak był mało użyteczny, ale no niestety mógłby być bardziej użyteczny po ewolucji. Tyle brakło, dosłownie tyle. Półtora levelu prawdopodobnie mu tam się zostało, żeby ewoluował. Jak będzie miał Destiny Bonda, aha, czyli się chyba pozbyłem Pucciniego. Sing, dobra. Jedziemy poundem. Wstał Destiny Bond. Sing, ok. Pound. I pound. I pound, ok, udało się. Puccini 12 poziom. Krokona. No to zostańmy. No z Krokona też bym się cieszył. To jest też fajny Pokemon, szczególnie po ewolucji. Może być z niego naprawdę koksu. Okej. I jesteśmy w Vermilion City. Pozwiedzajmy sobie to miasteczko. Chęć walki z kimś, z kim już raz się zmierzyłeś. Miałeś kiedyś takie uczucie? Jestem pewna, że tak. Sama chciałam walczyć z różnymi ludźmi po kilka razy, dlatego rozdaję wszystkim te urządzenie. Proszę, weź jedno. This is Seeker, aha. No okej. Dobra, podleczymy się. Dobra, tu mamy tak, tu mamy tak i tu mamy tak. Dobrze, tu się nic nie dzieje. Tu prawdopodobnie można dostać wędkę, jeśli dobrze pamiętam. Tak, rybackim guru. Tak, lubię łowić i dostaniemy wędkę. Starą wędkę jest. Czyli na wędkę możemy sobie złapać tutaj Pokemona teoretycznie w Vermilion, więc spróbujmy, może nam się uda.
I jest nim Dusclops. No Dusclopsa nie miałem. Nie miałem. Ani nie miałem poprzedniej formy ewolucyjnej. Nie pamiętam, jak się tam nazywa. Ani nie miałem Dusclopsa, ani Dusknoir. Więc teoretycznie mogę go złapać. Użyjmy Pokebola. Nie wiem, jak on nawet ewoluuje, czy on przez level ewoluuje, czy przez jakiś przedmiot w Dusknoir. O ile w ogóle nie dostał tej ewolucji w Sinnoh. Też tak może być. Dusknoir to jest chyba w Sinnoh dostępny. A spróbujmy Singa. Spróbujemy go uśpić w ogóle. Błagam cię, Puccini. No. Udało się. Pokeball. No nie. Znowu. Puccini. On jest na piątym poziomie, więc będzie ciężko, żeby go nie zabić. Jest! Dusclops złapany. Jak by cię tu nazwać w tym momencie? Może Cyklop. W sumie pasuje, ma jedno oko. Cyklop. Okej. Sprawdźmy jego statystyki. Opcje. Duch oczywiście. Pressure. Okej. Nightshade Disable. Dobrze. Dusclops może być fajnym Pokemonem. Duskull, o, to jest jego preewolucja. Idźmy sobie jeszcze w jedno miejsce. Wróćmy się do Cerulean City. I tam też będziemy mogli sobie złapać Pokemona, bo mamy już wędkę, a tam był dostęp do wody w Cerulean City. Więc dlaczego by nie skorzystać z tego i nie złapać sobie jakiegoś Pokemona? Chyba był dostęp do wody. Albo i nie był. Bo tu wszystko jest odgrodzone. Nie, nie był dostęp do wody, nie ma. Kurde, niepotrzebnie tu przyszedłem w takim razie. Wszystko jest płotkami odgrodzone. Tam, tak się nie bawię. O nie! To jest najgorsze właśnie w tym mieście, że można bardzo łatwo spaść.
Bo tu trzeba zrobić tak do maksa i wtedy możemy sobie przejść na spokojnie. Ty nas nie przepuścisz. Ajeny. Więc musimy sobie iść tak. Wracamy do Vermilion. Na pewno następne, co musimy zrobić w Vermilion City, to jest SS Anne. Więc następny odcinek będzie na pewno w SS Anne. Chyba że najpierw trzeba zmierzyć się w sali, ale nie wiem, chyba nie. Najpierw trzeba będzie chyba zdobyć kat, wtedy cokolwiek będziemy mogli sobie zrobić i zadziałać dalej. Mawile za Growile'a. No nie mam ani jednego, ani drugiego. Zresztą Growile'a mieć nie mogę, ani Sceptile'a. No dobra. Czy tu dostanę coś ciekawego? Kupon na rower. Dobrze. Tak, i tutaj się też nic nie dzieje. Dobra, czyli możemy sobie iść dalej. Tak, muszę mieć kat, żeby wejść do sali. Dobra. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tu jeszcze kilka dróg. Możemy sobie iść tak. Tu mamy drogę numer 11. Leppa Berry. Tu mamy Diglett Cave. Więc możemy wejść sobie do Diglett Cave w sumie. I tam złapać Pokemona. Tak, Diglety i w ogóle. I pierwszy Feraligatr! O tak! Tego Pokemona potrzebowałem. Tak mówiłem o Croconauie, a mi się trafił Feraligatr. Bardzo dobry Pokemon, bardzo dobry Pokemon. Tylko teraz tak. Na tyle go osłabić, żeby go nie zabić, a przy okazji żeby go złapać. Nie będzie takie proste. Jest! Feraligatr dołącza do nas. Tak chciałbym go nazwać. Samiec Feraligatr. Jak by cię tu nazwać? No z niego jestem bardzo zadowolony i będę o niego dbał. O, jak ja będę o niego dbał. Wiem jak. Szkoda, że nie jesteś samicą, bo by bardziej do ciebie tak pasowało, ale... Lacosta. Gdzieś się nazywał Lacosta. Dla znawców tematu Lacosta. Rwący potok, wzmacnia wodne ataki. Scratch, Leer, Rage i Water Gun. Okej. Idę się podleczyć i przejdziemy sobie tą jaskinię.
Tak formalnie, bo na końcu tej jaskini będziemy mogli wyjść tam koło Viridian City i pozbierać sobie te przedmioty, które tam są. A tam kilka przedmiocików było, więc na pewno warto. Przy okazji zobaczymy, jakie tu w ogóle Pokemony są. Shellder, Charmeleon na przykład. Aha. No i w głupi sposób znowu straciłem Pokemona. No nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dlaczego tak to się dzieje? No i teraz nagle żaden Pokemon się nie pojawia. Feraligatr. O nie, co za Charmeleon głupi. No i znowu, następnego Pokemona straciłem. Dlaczego? Tak, czy ty mi tutaj coś dasz? Zemdlony Pokemon nie ma już energii do walki, potrafi jednak jeszcze używać ruchów typu Cut poza walką. Lediana za Handauera. Nie mam ani jednego, ani drugiego. A, my tu dopiero po kacie będziemy mogli przyjść. A, takie buty. Czyli musimy się wrócić. Kolejny Feraligatr. Czyli formalnie, o, Squirtle, ale też bym nie mógł go złapać. Czyli w sumie dobrze, że się Feraligatr pojawił. Bo chociaż mam Pokemona, którego mogłem złapać. Dobrze, kochani. Zostawiam sobie naszego Pucciniego nieszczęsnego, który dołącza do tej trójki straceńców. Został się Charizard, Seviper, Dusclops i Feraligatr. Ogólnie skład dosyć dobry, szczerze wam powiem. No ale ten skład jeszcze się będzie formował przez długi, długi, długi czas. Dobrze. Ruszmy w stronę SS Ani. Tak, mam bilet, więc możemy przejść. Ale przejdziemy tam dopiero w następnym odcinku. Kochani, dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. Może podsumujmy. W dzisiejszym odcinku dotarliśmy do Vermilion City. Udało nam się zdobyć dwa Pokemony, dosyć dobre, Dusclopsa i Feraligatora, więc naprawdę na plus. No i cóż, straciliśmy przy okazji też i dwa Pokemony, zdobyliśmy odznakę kaskady, więc też bardzo dobrze to o nas świadczy, więc możemy sobie na spokojnie w następnym odcinku ruszyć na SS Ani.
No i cóż, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również o subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.